Który przyjaciel?
Przyjechał ktoś się do mnie o kajdanki na Lombardzie i groził mi wjazdem za te kajdanki, a patrzę po konkurencji i wszyscy k***a mają kajdanki, tylko nie ja. Kodowane i na to nie zarabiam.
Donos? Chcesz obywatelski złożyć?
Jaki donos, k***a?
Potrzebuję nagrania z twojego lombardu, żeby się dowiedzieć, kto to konkretnie był i przyszykujemy pozew za groźby karalne.
Raz, raz.
Ale ja mam przy sobie
Co masz, koleżanko droga, przy sobie?
całkiem dużo rzeczy.
Tama, taser, jesteś z policji? Jesteś w ciąży?
Czy tak grubo wyglądam?
Nie, po prostu zastanawiam się, czy dostanę za ciebie więcej niż za zwykłą kobietę.
Znamy się, koleżanko?
Bo ostatni raz to cię widziałam na tą marmą, jak ci dupę ratowałam.
Tu jest.
Jedzie.
Ręce podnieś, ręce!
Rękami,
I strójnurka, k***a! To jest policjant?
Gdzie on jest? Dlaczego rabujesz mój biznes?
Położycie to na te biurko i zrobić to, co trzeba?
Mhm.
Macie wytrych?
No, otwieram.
<laughs> A tam w środku jakiś chłop, stary pa.
Wiecie, że on przyjechał po to auto, nie? A jak zobaczył to, to sobie odpuścił. Zamknął nas, zamknął nas, zamknął nas.
Zamknął, cofnij się, cofnij się, cofnij się, cofnij się. Kurwa, prawie babę przejechałem.
Ja po mojej przejechałem? Przepraszam! O kur... Gdzie jesteś?
Halo, na sali operacyjnej.
Której?
Nie mogę rozmawiać, będą mnie wpuszczać w narkozę.
Co? Wiecie, co musimy zrobić? Ja jestem wkurwiony i musimy jechać i się dowiedzieć, o kim kur... chodzi, bo p***am o nielegalnych kajdankach, a wszystkie lombardy mają kajdanki. A ja mam 200 par kajdanek w chacie za 400 tysięcy i stoją. Co, dzwoniłeś do tego dojowca?
No, jedynie kto jest, to jest Carrington, który właśnie poszedł do góry.
A on będzie wiedział? Z kajdankami?
No
No, mi się wydaje, że on będzie wiedział.
On
Idziemy sobie usiąść tam.
On był prokuratorem, ile on wszystkim w sumie.
Co tam, Antuś, potrzebujesz?
Dobry.
Tym razem nie ja, ale mój tutaj przyjaciel.
Dzień dobry, dzień dobry.
Cześć, Carrington.
Który przyjaciel?
Przyjechał ktoś się do mnie o kajdanki na Lombardzie i groził mi wjazdem za te kajdanki, a patrzę po konkurencji i wszyscy k***a mają kajdanki, tylko nie ja. I je zdjąłem. I o co z tym chodzi?
Doradzić ci coś?
No.
Ściąg kajdanki i się lepiej do nich nie prój.
No ale to będzie
Bo ci przetrzepią ci lombard, chałupy i samochody.
No dobra, no to co, tamtym będą trzepali? Kiedy k***a? Czemu ja jestem jedyny poszkodowany i na to nie zarabiam?
Donos? Chcesz obywatelski złożyć?
Jaki donos k***a? Ja chcę wiedzieć, o chuj chodzi i czy rzeczywiście będzie za to ten wjazd.
Ogólnie powiem ci tak. Chodź do mnie do biura, chodź do mnie do biura, porozmawiamy, żeby nie stać na korytarzu. Nie wiem, czy oni też idą, czy nie.
Mogą wejść.
Ja się przedstawię, żeby było wszystko zgodnie z formalności.
Ja tutaj w biznesie, że tak powiem, jestem pokrzywdzony jako jedyny póki co.
James Carrington, dyrektor adwokatury, skromnie powiem najlepszy adwokat w mieście. Ogólnie, jeżeli mam być szczery, lepiej ściąg kajdanki i wszystko, co masz nielegalne z oferty w Lombardzie, bo mają prawo.
Ale nie ma... Jak kajdanki są nielegalne? W jaki sposób?
Jest to wyposażenie policyjne.
Nie, kajdanki policyjne są sygnowane.
Czy masz te kajdanki te, że tak powiem, ogólnodostępne? Bo to też jest w sumie ważne.
Ogólnodostępne mam kajdanki na Lombardzie. Nie policyjne, nie te sygnowane policyjnymi jakby numerami czy coś.
Okej. Bo myślałem, że masz te kajdanki właśnie policyjne, bo dlatego się przyznałem.
Nie, no właśnie miałem 200 sztuk normalnych kajdanek, wszyscy mają kajdanki powystawiane, ja je zdjąłem, bo mi ktoś tam zagroził z jakiegoś departamentu i się zastanawiam, kiedy katapulto będą dalej w konkurencję i jako jedyny tak naprawdę tracę.
Czekaj, bo się zastanawiam, czy taranem w nich się nie wpić. Daj mi minutkę.
<laughs> Znaczy, ja tu nie przyszedłem do nosu złożyć, tylko się dowiedzieć, czy ja to mogę wystawić w końcu, czy nie.
Widzisz, on jest dobry, on jest dobry.
Carrington swój chłop.
No mówię ci, Carrington, leć teraz, póki ciepłe.
Dobra, jeżeli nie są to kajdanki policyjne, to potrzebuję nagrania z twojego lombardu, żeby się dowiedzieć, kto to konkretnie był i przyszykujemy pozew za groźby karalne.
<laughs> A to ktoś to mówił, czy komu?
No, mówię ci.
Co?
To może jednak do.
Komu ten, kto powiedzieli o tych kajdankach? Czyli mogę je wystawić?
Tobie.
No tak, no jeżeli nie są policyjne, no to no wiesz, no to tak jakbyś linę wyciągnąć, bo jakby nie patrzeć, lina a kajdanki to jeden chuj.
Ja dole. To ja przez kurwa 3 tygodnie bez kajdanek jestem na Lombardzie, bo mi kurwa odprawił.
Tylko musisz być pewny, że to nie są policyjne, nie?
No na 100% nie są.
No tak, no to luz. Ja. Dobra.
No.
Trzeba sobie przypomnieć, kto nam to powiedział i jego.
Dobra, już go kurwa, ale to...
No ale pewnie macie jakiś ten monitoring.
No nie wiem, fajne pieniądze z tego są.
A jak mu to udowodnię, jak ja nie mam żadnych kamer na granicy?
Masz kamery na Lombardzie na 100%.
Jak będzie tam jakiś... Zobaczę, czy są te...
Potrzebuję tylko twarz. Mam twarz, to mam zeznania na piśmie.
Dobra.
A jak mam zeznania na piśmie, to każdy sąd się uchyli do naszego wniosku. Czyli 600 tysięcy, tak wiesz, strykniem cię wpada.
No ja to lubię za darmo siado, dobra, idę zobaczyć te, czy są kamery.
No, ja też.
<laughs> Najwyżej będziemy ten. Dobra, to dzięki.
No to miłego dnia.
No.
Dobra, ogarnięty ten adwokat.
Zrobił tutaj właśnie.
Mam do niego numer.
Nie wiem, to nie moje biuro, ja tam wpuszczam, wiesz, po prostu ludzi, żeby pokazać, że doj to doj.
Aha.
No.
Czyli kurwa straciłem z 300 tysięcy.
Miłego dnia.
Mówiłem, że jest najlepszy w twoim fachu.
Kurwa, a ja siedzę, człowieku, siedzę i mówię, no kurwa, wszyscy mają te kajdanki. Mi mówią, że nie można. Mówię, kiedy ich rozpalą, kurwa, nie?
Nie można.
Coś robimy? No bardziej do małpy, bo ja to wiesz, w weekend nic nie zrobimy.
Powiedzmy, że zaraz będziemy robili, bo póki co teraz...
Zaraz będziemy robili.
Niech się tam szykuje.
O Jezus Maria.
O kurwa, jedź, jedź stąd, jedź stąd, jedź stąd.
Pomóc?
Co tu się dzieje?
Nie, dziękuję, dziękuję. Wszystko w
Jesteśmy
Na pewno?
porządku.
na Excellencie.
Jednostka boj jesteśmy. My idziemy na pieszo od komendy.
A co to za obława przy tym
E?
Nie, jedziemy, jesteśmy,
Chitachu? Co to za obława przy
Ja mogę podwieźć.
przemieszczamy się.
czerwonym samochodzie?
Na chatę pojedź po prostu.
Pan mi latarkę zdejmie z
Nie, nie ma potrzeby.
Pięcio...
pistoletu i mi da, ja pana zawiozę gdzie pan chce.
Czekaj, bo gadamy. Jedź stąd, jedź stąd.
Nie, naprawdę, nie ma potrzeby. Dziękuję bardzo.
Jedź, jedź, jedź.
Czemu mam jechać?
On jest wszędzie,
To próbuję latarkę wyżebrać.
A.
7,5 koła za darmo, stary. <laughs>
Ja mam gdzieś jeszcze jedną latarkę.
Excellent. Przód.
A nie, ty mówisz latarkę, to czy tą taktyczną?
Jak macie bronie policyjne, to ja od was odkupię latarki z nich za dwa koła.
Idziemy w stronę.
Ja gdzieś mam jedną taktyczną.
A to tak normalnie można odmontować? Nie są tak przymocowane na stałe?
No tak, ściągasz je i potem sobie ktoś może zamontować na dziewiątce, stary, i je kupują po 7,5 koła normalnie.
Mamy wszystko?
No jeszcze karty zakładników i git.
No.
Niech on jedzie już pod bank.
No, tylko o garaż zahacz, bo ja muszę dać klamotę różową.
W tym radiu?
Czy to była policja?
Nie, zakładnicy.
A.
Tak, może nie?
Raz, raz.
Ale ja mam przy sobie
Co masz, koleżanko droga, przy sobie?
całkiem dużo rzeczy. Mogę.
Co ty masz? Rama, taser, jesteś z policji?
Nie no, gdzie p***ało.
Taser.
No bo jak ktoś jest mokry i wali w niego taser, to jest śmiesznie.
Ty masz klamkę policyjną, <laughs> kurwa. No.
Oni się przeszukania nie boją. No policja jedzie.
O!
Dobra, ładujcie.
Nie no właśnie chciałam go...
Jak ty się nazywasz?
Bierz go, bierz go, bierz go.
To nie tak.
Do bagażnika, jedziemy. <laughs>
Oj, halo!
Dobra, jakoś to rozwiążemy.
Ciasno tu!
Dobra, zrobimy tak. Ja wam pozwolę odłożyć rzeczy, ale jak będziecie chcieli kupić jakieś kopyto, jakieś rzeczy, ładunki wybuchowe, to będziecie do mnie dzwonili i ja wam to sprzedam po normalnej cenie. Jesteś w ciąży?
Czy tak grubo wyglądam?
Nie, po prostu zastanawiam się, czy dostanę za ciebie więcej niż za zwykłą kobietę.
Nic mi o tym nie wiadomo, nie? Ostatnio rodziłam 18 lat temu.
A ile masz lat?
Dużo.
Wiadomo. Halo?
Kobiety się o wiek nie pyta.
Ja pytam.
A ile masz dzieci?
No siema, gdzie jesteście, co robicie?
Dwójkę adoptowaną.
Flekę na grę do Szychawi, ale ty możesz zostać na zastawkę.
A, dobra, dobra, to jak coś to w kontakcie.
Dobra, elo. Zaczynam już.
Tak się składa.
Czekaj, dam ci karty i poczekaj, aż zacznę tylko.
Imię, nazwisko.
Dobra, leć, leć.
Aha!
Przepraszam, to przez te
Dobra, to już
Tak się wymsło,
rury na parkurze, przepraszam, wymsło mi się, bo to przez te rury na
Tak, zakładników przynieść na
Dzwoń, dzwoń.
parkurze mi się tak wymsło, bo ja dzisiaj cały czas tam siedziałam i w końcu go... O Jezu. Ale jest taka możliwość, że mam go przy sobie, kurwa.
Dlatego zawsze codziennie.
Mać.
Mam czy nie mam?
Gdzie do nas?
Podkładam termit.
Ej, w ogóle
Dobry.
No.
Sowa?
Dzwoni do i powiedział, że nie skończy, że...
Znamy się? Ale kontynuując, znamy się, koleżanko?
No ostatni raz to cię widziałam na Chateau Marmont, jak ci dupę ratowałam.
Na Chateau Marmont?
Chateau Marmont.
To chyba, no ciekawe.
No.
Ty mi dupę ratowałaś?
No.
Też tam byłem, też tam byłem.
Kim jesteś?
A to wiem, zależy czy byłeś z nim.
Na Chateau Marmont ratował dupę, ja nie pamiętam.
Chateau Marmont, Chateau Marmont.
Na hotelu, na hotelu.
Ja wiem, kurwa, że to hotel, to pamiętam jeszcze.
Pomyśl, to nie jest trudne.
A jak się nazywasz?
Proste.
No to by było zbyt proste, jakby powiedziała imię.
No właśnie, jakbym powiedziała, to już by było za proste.
Fioletowo, no nie pamiętam, no ja nie pamiętam, co ja wczoraj robiłem.
Ta, ta.
Tym jest problem.
A pamiętasz, co ci nogę ujebał?
Ja nie pamiętam, żeby jakaś typiara z księżycem na czole mnie ratowała.
To <laughs>
Bo wcześniej nie miałam księżyca na czole, teraz mam.
Aha. I na też tego nie było.
Ale to nie jest tatuaż, nie, to nie jest tatuaż.
Tatuaże. Co to?
Tu mam, ale na czole to nie jest tatuaż, to jest tylko takie ten. Maluję sobie kreską.
A po co?
Nie kłapią się, żeby tu podejść.
Dla picu.
Bo ładnie wygląda.
Nie, dla picu.
To wygląda, jakby się Shrek zaczynał, tylko brakuje tego ziomka z wędką.
A nie pomyślałam, narysuję go jutro.
Wow.
Ej, dobra, no nie wiem, nie pamiętam, przysięgam, nie? Dobra, no i teraz ten.
Dawaj, ty. Żeby nie ten.
Chodźcie, walcie go.
Jest? Git?
Otwarte są drzwi w ogóle.
Nie są.
Jeszcze jeden, to jest jeszcze jeden.
Byłem haka, popierdoli mnie, k***a! Za było się uczyć w szkole, nie umiem liczyć do trzech.
Co mam tutaj klameczkę? Została nam siódemka, dokładnie tak.
No jasne.
To w sumie jest...
A czemu masz rozmazany makijaż?
A bo ja tak lubię.
Płakałaś?
Nie, spadłam do wody kilka razy, bo z parkouru wracałam prosto.
Aha, i się tak rozmyło.
Tak, nie był wodoodporny. A sprzedali jako wodoodporny. Pozwę ich.
A, no dobra. <laughs> Idziemy? Możemy już iść?
Możemy iść.
Oczekuj, oczekuj, jeszcze ten, jeszcze dupa.
Jeszcze chwila. Dojedzie jednostka i przekażemy wam.
Spokojnie. Się nie wy...
Czekamy na jednostkę. Wolny odjazd, brak igla na 4 minuty i 15 sekund i kolczatki wyłączone na terenie metra i kanału burzowego.
Jedź.
Ja mamy dostawkę, mówił Siara.
Co tam się wydarzyło, że tam był taki zawód?
Dwa, co ty hakujesz wszystko, mam to w...
Dobrze.
Do obywatela, on k***a obywatela, nie?
I się nie zatrzymał.
Nie zatrzymał się, nie zatrzymał się. Wykupił w niego przy... No kurwa.
W sumie to tylko te Wigaro się przy dupie trzyma.
<laughs>
Gleba!
Nie śmieć. Kokłetcie.
A, jeszcze ty zostawki Siara powiedział, żeby lewym pasem jechać jak coś.
Ale od której strony mam wjechać?
Od strony Vinewood, nie od strony hotelu, od miasta, tylko Tak jak...
Okej.
Ależ to było idealne. No gdzie to jest?
<laughs> Dobre, dobre, dobre.
Idealnie, że to te lokalne się ten miały akurat.
No dobre to było.
Ez! W końcu coś k***a zrobili nowego i dobrego, podoba mi się to. Mimo że nie mamy łupu, k***a, to okej wyszło. Oby go teraz nie zawinęli tylko.
W końcu te instrukcje są jakieś
Małpa, czujesz to? Czujesz to? Czujesz to? Organizacja.
To jest to.
A jakiś bobka, coś mamy, rzeczy?
Ty, to tu stoi ten Super Diamond jebany.
Nie mamy.
Muszę zobaczyć, czy to jeździ, bo jak to jeździ, to to może jeździć, k***a, wiecie jak jeździć? Tak jak trzeba.
Elegancko.
Ty, ale k***a, zamknięty jakiś. Macie wytrych?
No, otwieram.
<laughs> A to w środku jakiś chłop, stary pa.
No w sumie.
W niego, człowieku, na przypale.
O, i otwarte.
No, zapraszam.
A to kogoś zrobione.
Gdzie on jest?
No i co? No tu.
Dlaczego rabujesz mój biznes?
Zaczynam.
No,
Położyć cię tu na te biurko i zrobić to, co trzeba?
Mhm. Tak zrób.
<laughs> Nie, nie możesz tak do mnie gadać w środy. A ktoś tu nie zebrał tego wcześniej?
Nie wiem.
Ktoś to rabował przed nami?
Nie. Ja to coraz jestem, to nikt nie rabował.
Stań tam jako zakładnik ładnie i mnie denerwuj. Piszesz sobie koszty.
No nie, no nie powiedzieli, że mam nie stać jako zakładnik. Kazali mi wyjść. Kazali mi zapytać męża, czemu stoi mój sklep rabowany. I powiedziałam, że nie mam męża.
Robię to dla nas, z miłości do ciebie.
Nie.
Proszę nie krzyczeć.
Przestań, ile tam zarobisz?
Cii.
Kawał, ostatni taki kawał zapytałem, ale ciebie nie...
Zlecenie na łódkę.
To już wiemy, co robimy. Nie ma policji, to jedziemy.
Gdzie jest ta baba? Wredna.
Pojechała.
Na Lombard pobiegła.
Wyszła.
Dobra, dzwońcie po różowego.
No.
<laughs> Siadaj, bratku.
Ej, właściciel auta przyjechał.
Wiecie, że on przyjechał po to auto, nie? A jak zobaczył, to sobie odpuścił. Zamknął nas, zamknął nas, zamknął nas.
Zamknął, cofnij się, cofnij się, cofnij się, cofnij się.
Oj, kolego, zatrzym się lepiej.
Opony napierdalaj opony.
To
O, kurwa, prawie babę przejechałem.
Ja po mojej przejechałem?
No.
Opony nie ma.
Przepraszam! O kurwa!
Jezus Maria.
Dobra, ja już jadę, kurwa, nie mogę! Przecież
Ja dole. Po oponach, daleko nie
Coś się odjebał.
Nie, on nie ma jednej opony już.
Dwóch nie ma, dwóch.
Do dwóch nie ma.
Jest.
Tu jest.
Jedzie.
Tu biegnie.
Ręce k***a, podnieś, ręce
Rękami, kurwa,
Podnieś
podnieś k***a, do
rękami.
ręce.
góry, bo cię otwieraj.
Otwieraj to, bo cię rozpimy.
Otwieraj, otwieraj.
Co ci się kurwa we łbie
Klucze dawaj.
Chyba cię mało kurwa, śmieciu.
stało?
Napijajcie go.
Się kurwa też zachować nie umiesz. Śmieciu.
Rabujemy go kurwa za karę.
Pały, pały, jedziemy, jedziemy, pały.
Gdzie?
Jadą tu.
Nie jadą.
Tu nie przyjadą.
Zabieram mu kluczyki. Ty, on ma klamę.
No to ją weź.
To za karę kurwa.
No już nie ma.
Nie było nas nie zamykać, kurwa. Nie jesteś policjantem, żeby nas zamykać. I strójnurka kurwa! To jest policjant?
O kurwa.
Kurwa.
Strzelamy, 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 strzelamy.
Pull up.
Mogłeś mu jeszcze przejść po żebrach.
Nie chciałem głośno mówić, ale to jest ogólnie adwokat.
<laughs>
No.
No to był, znaczy to był psycholog, psycholog i adwokat.
Który?
Ej,
Nie Robert.
No nie Robert.
właśnie, bo moja pojechała do szpitala, kurwa. Ją potrąciłem dwa razy, jedziemy na szpital.
A no fakt, daj, może jedźmy na...
Kurwa.
No.
Kurwa, no przypadkiem ją przejechałem, ja nie chciałem.
A ty ją jeszcze drugi raz jebłeś.
Ja jeszcze cofnąłem się, żeby się upewnić, że jej wszystko jest w porządku i znowu ją
Ja pierdolę.
On ma na imię jak coś.
pchnąłem. Kurwa. Dziecko mi się urodzi najechane.
Antoś.
Gdzie ona? Sisi!
Na sali.
Sisi!
No taki double można powiedzieć.
Gdzie ty jesteś?
Wyżej? Bliżej?
Rozłącza mi się, obraziła się. Halo?
Parking, parking jest, parking, parking tutaj na zewnątrz.
Z tyłu?
Tak, tutaj, tutaj.
A, tutaj.
Dole, na dole.
Jezu, nic ci nie jest, ja nie chciałem.
Spadaj. Niech dwa razy mnie potrąciłeś.
Przepraszam, nie chciałem. Ale ja za pierwszym razem nie chciałem, a za drugim chciałem się upewnić, że ci nie jest, a ty wstałeś, <laughs> a nie niespecjalnie, no.
I mnie byłeś.
Nie idź sobie. Ej, a bo jakiś prawnik.
Muszę sprawdzić, czy wszystko jest w porządku z dzieckiem. No i mi dwa razy autem, gościu.
<laughs> Ale nie chciałem.
No, co ty myślisz?
Kurwa, Sisi, nie gniewaj się na mnie, to był przypadek, naprawdę.
Powiedz to lekarzowi. Mm.
Kurwa, pierwszy raz widzę małpę, jak tak przepraszam.
<laughs> Bo to kurwa ciężkie nieudacznictwo było.
Jest to w ogóle jakiś lekarz?
Jak ty się kurwa śmiejesz cały czas, to te przeprosiny średnio brzmią.
Ale ja naprawdę nie chciałem.
A ty ją wziąłeś chociaż?
Mam do ciebie mega wielką prośbę. Potrzebuję lekarza, który mi zrobi badanie, bo mnie potrącił mój własny facet dwa razy autem i chcę sprawdzić, czy wszystko jest w porządku z dzieckiem.
Mordo. Mordo, żyjesz tam?
Masz chwilę?
Psi, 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 psi. Halo, stary do bazy.
Dobra, dzięki, dzięki. O, kopa.
Stary do bazy, odbiór.
No co?
No sprawdzam, czy żyje.
A kopie?
Nie wiem.
Zaraz ja cię kopnę.
No, widziałem, że to powiesz.
Jest podejrzanie cicho.
Może śpi.
Ale na pewno jej nic nie zrobiłem. To było delikatne stłuczenie samochodem, tak?
Dwa razy.
Mocno uderzyłaś o ziemię?
No, przebałam dupą o ziemię, no.
A, to dupą to luz, to nie brzuchem. A za drugim razem?
A za drugim razem oparłam się prawą ręką i na łokieć.
No, to nie, to luz.
No, to z TTC nie najważniejsze, że nie na brzuch, nie?
To był przypadek, to był giga przypadek, ale na chłopak, który był temu winny, wiesz?
Aha, to nie byłeś ty temu winny, tak?
To dla ciebie, łupy zdobyte na wojnie. To wszystko dla rodziny. Tu masz.
Weź, weź.
Nie, nie, dawaj mi tego, trzymaj to.
Ona teraz tak, dobra, wybaczam.
Trzymaj to. Ja tego nie mogę wziąć.
Dlaczego?
Bo zrobiłem to dla nas, dla ciebie. I to jest dla ciebie.
Czy to jest broń policyjna?
Jak policyjna?
No policyjna, no przecież chyba widzę, że to ma wyryte T.
Nie. Ale to nie, to z tego, na licencję, bo my n***aliśmy pana adwokata. Pan adwokat, z***aliśmy mu samochód, przyjechał pod Weed Shopa, jak wyjeżdżaliśmy z napadu, to nam furę zamknął i ja za nim ruszyłem.
Aha.
I ty akurat przechodziłaś, jak ja ciąłem chodnik, <laughs> uderzyłem w ciebie, oni zdążyli mu w opony strzelić i ja cofam, żeby zobaczyć, czy nic ci nie jest. I ty akurat zrobiłaś krok, k***a, w kierunku samochodu i ci uderzyło.
Widzisz, to się wszystko pociągnęło linią. Gdybyście nie przyjechali napaść na Weed Shopa, to by tego nie było.
Bardziej to uderzyło, nie pociągnęło.
No.
Tak naprawdę to spalimy ten samochód, bo ono jest wszystkiemu winno. To nie ja w ciebie uderzyłem, tylko samochód.
A może go zezłomujmy?
Tak, jedziemy go zaraz spalić. Dobra, chłopaki, idziemy spalić to auto przed szpitalem.
To auto? A to nie jest limitowane przypadkiem?
Chodźcie. Mam w to palę te gówno, co cię chciało zabić. Nie będzie tak, żadne auto nie będzie mi przejeżdżało kobiety w mieście.
Jak dobrze, że nie
Odholowali.
Odholował je? Szukamy go na mieście i kradniemy mu te auto, żeby je spalić.
No przecież on będzie na tym.
Nie jest tu, dobra, jest.
Nie, Jest tutaj, jest tutaj.
Pilnuję, bo jeszcze by wrócił na szpital, znowu by zjebał.
Jeden czy dwa kanistry?
Kupcie wszyscy kanister, k***a, spalmy to.
Ale wiesz, że jak ten podpalisz samochód, to zapalić go, to on i tak wyjdzie.
No i co? Demonstracja to będzie,
Pod tym mu wysadźmy, pod tym, tym.
Nie, tu, pod wejściem, żeby Sisi widziała.
Wysiądź, wysiądź.
Może jeszcze z benzyny i serduszko zrób takie palące się.
<laughs> No wiadomo, że tak. Dobra, odsuńcie się.
Dziesiątki. Ej, czekaj, czekaj, czekaj.
Czekaj, mu jeszcze karnister do tego, żeby lepiej wyjebał.
A mój sultan!
O kurwa.
Oj.
Psy, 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 psy! Psy! Przejedziesz mnie! <laughs> Ja pier... Kradnijcie fury, kradnijcie fury!
Do białego, do białego,
Uciekaj, uciekaj, my i podjedź po nas. Masz opony wszystkie?
Tak, siadaj, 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 biegnie, biegnie za wami, biegnie! Strzela!
Kurwa!
Czekaj, czekaj, wsiadaj, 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 wsiadaj!
Dawaj, dawaj, dawaj. Do tyłu, kurwa.
Kogoś brakuje.
Siara, ale siara on tam gdzieś w drugą stronę pobiegł w ogóle.
Halo.
Dobra, wysadziliśmy ten samochód, ale okazało się, że policja stała pod szpitalem i musieliśmy uciekać. Zaraz do ciebie przyjadę.
Mhm.
Kurwa, jadą za nami, ja Ej! <laughs> Gdzie to zastawka? Dobra, musimy z buta spadać. Umiecie parkour?
No to co? No tak.
Dobra.
Ich tam
Strefa miejska parkour. Nie spierdamy, bo przed tym nie spierdamy normalnie. Musimy...
Na getto, lecimy?
Na getto, przez getto.
Uciekamy.
Dobra, wysiadamy przy patelni jak coś.
Stary, gdzieś tutaj. To musimy szybko, zanim będzie wsparcie.
To tu, to tu.
Ta, dawaj.
Ciasne uliczki tutaj. O!
Do góry ręce obywatelu, raz!
Dalej.
Zero. Oddeleguj się stąd!
Chodź, chodź, chodź.
Jedź, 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 jedź.
Dobra, tu jakiś poszlak odjechał. Obywatel biega na teren TGW.
Halo, halo.
Ja free, ja free, ja free.
No wszyscy free, wszyscy free.
Dobra, dobra, jadę na szpital. Gdzie jesteś?
Halo, na sali operacyjnej.
Której?
Na górze.
To znaczy?
Nie wiem, druga po prawej chyba. Nie mogę rozmawiać, będą mnie wpuszczać w narkozę.
Co? Nie opierdalajcie, kurwa, wpuśćcie mnie tam, ej! No gdzie ty jesteś? Nie mogą cię, kurwa, uśpić. Dobra, jak mnie trolujesz, kurwa, to cię rozdupcę cię, nie? Rozdupcę cię. Dobra, ty, kurwa, prosty kurwa. Pierdolona. Nie możesz tak, kurwa, robić, jesteś pierdolona.
Bardzo dobrze, za karę, bo mnie potrąciłeś dwa razy.
To nie ja, ja to auto zniszczyłem, kurwa, za karę, że cię potrąciło.
Wiesz, jak się martwiłam, Auto, a ja się martwiłam o nasze dziecko.
No, ja też, dlatego n***ałem frajera, który do tego doprowadził.
No.
Jedziemy na łódkę, kurwa, mnie wkurwiła teraz.
No,
Płyń już w stronę łódki jak coś, nie? Bo my czekamy na skuterowców i wjeżdżamy w nią.
dobra.
Dobra, elo.
Podpływamy sobie, żeby przepłynąć obok?
Nie, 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 nie. Jak wlecimy wszyscy razem, to będzie najlepiej.
A w sumie dwóch od boku, jeden od przodu.
No dookoła ogólnie, nie?
Dobra, podpływamy.
Dobra.
Wszystko?
Wszystko, wszystko, wchodzimy.
Mogę ja.
Dobra, otwieraj, idę zbierać.
Chcesz ty czy ja?
Idę zbierać.
To rób, rób, rób. Co masz?
Voila. Wiesz co ma?
Nie?
O, siano. Co to kurwa jest za safe? Tam 2000 tylko było.
Miałem walkę z rekinem. Skoczył na mnie rekin i musiałem z nim walczyć na gołe pięści.
Dobra, jubiler?
Można.
Jubiler.
<laughs> Zastawka?
Dobra, mam 100 średniego i
No, mogę iść robić.
Zastawka.
Dobra, różowy już ma miejscówkę na zastawkę, ja bym to powtórzył.
50 dobrego, bardzo dobrego.
I próbujemy tam wjechać do tego jubilera, bo tam jak byliśmy to...
Ale dwóje?
O, tylko zajedźcie na Lombard, za kamizelki kupię.
Ktoś tam Kamizelki na jubilera, k***a.
Dwóje czy
To jakby się źle skończyło, to jest przydatne.
To się źle nie skończy.
Źle się nie skończy, skończy się zajebiście.
No jak w każdej bajce.
Tak jest.
Jedź stary na parking, stamtąd bierzemy ten. Potrzebujemy jakąś furę, k***a, więc jedna osoba może jechać na Lombard, na furę. Ty na podbudujesz na to coś nie stoi, o kur... Jak ty jeździsz. Ała!
No, żeś.
Bo kurwa musisz p***ać w słup i cofać dalej, bo musisz dojechać, nie? Ała!
Za zasadę, że kierowca mówi, kiedy wysiadamy?
I wasze kurwa zasady, jak ty kurwa nie potrafisz pod kątem wjechać na parking.
Już wiemy.